Język używany przez dwa miliardy osób, kiedy tylko dla trzystu sześćdziesięciu milionów osób jest to język natywny. W Europie czterdzieści procent społeczeństwa zna ten język na tyle, aby normalnie się komunikować. Jaki to jest język? Angielski. Angielski, który jest oficjalnym językiem O N Z. Angielski, który jest międzynarodowym językiem finansowym i nie tylko finansowym, jest po prostu znany wszędzie. Tylko pewnie to wiecie. Raczej zastanówmy się, dlaczego akurat ten język jest po prostu wszędzie. Więc dlaczego akurat wszyscy uczą się angielskiego, a nie akurat jakiegokolwiek innego języka? Właśnie o tym dzisiaj będę chciał z wami porozmawiać. Zacznijmy od tego, że Wielka Brytania jest wyspą, co oznacza, że aby zdobyć odpowiednie materiały, które nie są dostępne na tej wyspie, musieli podróżować. To sprawiło, że język angielski rozpowszechnił się. Co więcej, język angielski zawiera wiele ekonomicznych, prostych słów, ale nie tylko ekonomicznych. Sam w sobie język angielski jest dosyć prosty, co wiele osób zachęcało do nauki tego języka. Kolejną sprawą są artyści, konkretniej pisarze, którzy tworząc w języku angielskim zachęcali swoich czytelników do poznawania tego języka. Ale nawet nie tylko. Wiele osób chciało znać angielski tylko po to, aby móc tłumaczyć owe książki i zarabiać na tym. Jednak wróćmy do naszych czasów. Dlaczego dzisiaj język angielski nadal jest bardzo popularny? Wynika to z tego, że angielski jest wręcz językiem internetu. Ponad dwadzieścia pięć procent osób w internecie porozumiewa się po angielsku, a pięćdziesiąt procent całego internetu jest przetłumaczony na język angielski. Te ogromne liczby sprawiają, że język angielski jest idealnym językiem do poznania, jeżeli chcemy mieć dostęp do ogromnych zasobów wiedzy.
Przydałoby się też wspomnieć o ogromnej dominacji Hollywood, gdzie aktorzy z całego świata chcieli się dostać i aby to zrobić, musieli nauczyć się, a jakże, angielskiego. A jeżeli chodzi o samych odbiorców Hollywood, to jest to większość świata i chociaż w większych krajach filmy są dubbingowane, to w mniejszych krajach są tylko napisy. To sprawiło, że ludzie zaczęli się zaznajamiać z językiem.
Te wszystkie fakty sprawiają, że język angielski z roku na rok staje się coraz popularniejszy. Ale w sumie może ktoś by chciał zapytać, co z językiem chińskim? Podobno też jest bardzo popularny i może wyprzeć angielski. Ale o tym porozmawiamy w innym odcinku. Warto wiedzieć więcej!